Siemano, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Aktualizacja z życia, bo jak widzicie po tytule, troszkę się działo. Zacznijmy sobie, wydaje mi się, od najważniejszego tematu, jakim była moja, jest właściwie jeszcze moja kontuzja pleców. Niektórzy sobie pomyślą, że było to oczywiste, było to do przewidzenia, patrząc na to, jak podnoszę ciężary. No i nic bardziej mylnego, bo rozjebałem się na boisku. Dla tych, którzy nie wiedzą, gram czasem w piłkę, oczywiście nie na pełnowymiarowym boisku, tylko orlikowo, czyli na takich małych boiskach. Co weekend gram przynajmniej jeden mecz. No i to było dokładnie 2 tygodnie, 15 dni temu. Grałem właśnie mecz w niedzielę i sytuacja wyglądała bardzo prosto, banalnie prosto wręcz. Gość, można powiedzieć, chciał ze mną iść sam na sam. Ja włożyłem nogę tak, żeby przejąć piłkę. Udało mi się, ale gość chyba na tyle się nie spodziewał, że przy okazji dostałem po prostu jego kolanem w jakby kość trzymającą moje kolano. Dosłownie 5 minut później jest kolejna sytuacja, tylko tym razem chciałem przejąć piłkę. Po prostu przeciąć podanie. Tak, chciałem przechwycić piłkę. No i sytuacja wyglądała tak, że stanąłem, całe ciało przełożyłem na tą nogę, całą masę ciała właściwie położyłem na prawej nodze i minimalnie skierowałem ciało w prawą stronę. I wtedy poczułem taki szczyk. Nie jakiś potężny ból, po prostu szczyk. No i grałem dalej, tak? <laughs> Oczywiście grałem dalej. Po meczu, jak adrenalina zeszła, to potężnie czułem nogę. Plecy jeszcze okej. Jakoś przeżyłem ten dzień, żele, jakieś nie wiadomo jakie maści, masaże, bla, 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 bla. No i myślałem, że wiecie, że przejdzie następnego dnia albo będzie lepiej. No i następnego dnia budzę się, nie czuję w ogóle nogi, więc jest spoko, nie boli nic. Tylko jest problem, nie jestem w stanie wstać. Dobra, odchodząc teraz troszkę od tematu kontuzji, przejdźmy sobie może do jedzenia. I warto podkreślić, wydaje mi się, że większość osób tak robi, ale zakupy. Zakupy dosłownie robię każdego dnia. I powiem Wam tak, dzisiaj zapłaciłem 63 zł. No i co się w tym znajduje? Oczywiście kurczak, ser light, puddingi proteinowe, waniliowe, Valio, sztos, lepszych nie jadłem, dwie kole zero w puszce, dwie bułeczki śniadaniowe i to cudo. Ktoś może sobie pomyśleć, że to jest syf. I powiem Wam tak, też na początku tak myślałem, ale mi smakowało, ale później zobaczyłem skład, makrosy, bardzo przyzwoicie. Mamy jeszcze tutaj pieczywo tostowe i Sprite'a. Oczywiście z takich rzeczy, które normalnie bym dokupił, jest jeszcze sos barbecue, jakiś makaron, ryż, ale te rzeczy mam. Więc mniej więcej wyszło mnie 60 zł za może nie całe jedzenie, bo to nie jest całe jedzenie, ale powiedziałbym, że w dniu zmieściłbym się w 80 zł. Więc wydaje mi się nie najgorzej. Ja bardzo dużo piję napojów słodkich, jak widzicie, to będzie wypite dzisiaj. Więc jutro po prostu będzie trzeba kupić to samo. Jestem potężnym fanem Sprite'a, więc Sprite Zero z Biedry wlatuje. No ale dobra, śniadanie. Posiłek numer 1, śniadanie. Nie chciało mi się pokazywać, jak to robię, bo nie ma w tym nic specjalnego. Są to dwie bułeczki, które kupiłem. Jajecznica z 4 jajek, 40 gramów szynki I kolka zero. Tu macie gdzieś kalorykę, ale jeśli miałbym podać jedno śniadanie, które katuję najbardziej na redukcji zawsze, dosłownie od kiedy pamiętam, to jest właśnie jajecznica. Najlepiej mi to wchodzi, zapycha mnie najdłużej i po prostu mi to smakuje. A dla mnie najważniejszy jest jednak smak. Wpierdalam i wracamy do tematu, jakim jest moja kontuzja. Wydaje mi się, że nie interesuje Was, jak wpierdalam, więc... Dobra, zjedzone. Wracając do opowieści. Jak to wyglądało? Wstaję i nie mogę się ruszać. To sobie pomyślałem, o kurwa, jest coś nie tak. Chciałem się zapisać do lekarza, chciałem się zapisać do fizjo, ale uznałem, dam sobie jeden dzień. Jeśli nie przejdzie, no to lecimy następnego dnia. No i tak też zrobiłem. To była najgłupsza decyzja, trzeba było do fizjo i do lekarza jechać od razu. Następnego dnia było tylko gorzej. Dosłownie jak jechałem do fizjoterapeuty, bo fizjoterapeutę miałem pierwszego, to nie byłem w stanie siedzieć na miejscu pasażera. Potem mnie napierdalały plecy. Wchodząc do fizjoterapeuty, tam trzeba było się położyć. No i tutaj pierwszy problem, bo nie jestem w stanie się położyć na plecach. No ale jakoś to zrobiliśmy, położyłem się na boku, trochę mnie poluzował, wszystko tam wymasował i byłem w stanie już leżeć. Więc to był duży plus. W momencie, w którym skończyliśmy tą sesję jakby, byłem w stanie lepiej chodzić. Byłem w stanie po prostu chodzić. Nie czułem tak dużego bólu. Po fizjoterapeucie pojechałem od razu do lekarza, już z możliwością chodzenia. Ogólnie u lekarza padło przypuszczenie, że to może być przesunięcie dysku. Przesunięcie, nie wypadnięcie, więc na plus. Fajnie, ze względu na to, że no, nie będę musiał zbyt dużo pauzować, bla bla bla. No i dostałem oczywiście skierowanie na rezonans, ale dopiero jakby za tydzień od tego terminu. Poprawiało się. Bardzo ciężko, ale się poprawiało. Dostałem ćwiczenia, które tutaj widzicie. Dla porównania, to ćwiczenie, które teraz widzicie, które wykonuję no, normalnie można powiedzieć, jak przyszedłem do fizjoterapeuty pierwszy raz, dosłownie nie byłem w stanie bez bólu oderwać klatki piersiowej od ziemi. Jeśli chodzi o inne ćwiczenia, to je wrzuciliśmy później. Pierwsze, najważniejsze było to, żeby jakkolwiek być w stanie funkcjonować z tymi plecami. Parę dni później znów poszedłem do fizjoterapeuty. Tym razem znowu bawiliśmy się tak, żeby to wszystko poluźnić i po tym drugim spotkaniu dosłownie wyszedłem w dużo lepszym stanie. Na zasadzie takiej, że wszystko zostało poluźnione, wszystko zostało nastawione tak, że dosłownie byłem w stanie się schylać, co brzmi śmiesznie, ale jeszcze do tego czasu nie było takiej możliwości. Miałem na przykład problem z zakładaniem butów, nie byłem w stanie się schylić, więc po tej jakby sesji było już dużo lepiej. Dobra, proszę Państwa, jedziemy na pierwszy trening. Na pierwszy trening taki na siłowni po dokładnie 15 dniach, tak na dobrą sprawę od jebnięcia pleców.
Więc zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście nie będzie to żaden poważny trening ani nic, tylko bardziej testowanie, kiedy boli, kiedy nie boli, bo jeśli nie będzie bolało, no to prawdopodobnie stworzymy sobie plan na bazie tego, co mogę robić, czyli 99% to będą maszyny, wydaje mi się, że jest to oczywiste. Bez treningu jestem praktycznie 3 tygodnie. Waga od mojej maksymalnej, która była tam właśnie 3 tygodnie 103 kg, w chwili obecnej jest 99, czyli 4 kg spadły, wiecie, w ogóle bez trzymania michy, bez w ogóle treningu, więc uznałem, że nie ma co marnować czasu, tak czy siak no nie sprogresuję teraz na martwym, więc co? Redukcja. Redukcję sobie docelowo polecimy do 85 kg. Nic więcej, prawdopodobnie pod koniec wakacji będzie skończona. Taki jest główny zamysł. Na chwilę obecną mamy 2800 kalorii. Coś takiego. Taki jest początek, no bo wiecie, no prawda jest taka, że ta aktywność u mnie głównie opiera się na treningach, choć tych kroków też nakręcam. 8-10 tysięcy kroków dziennie jest typowe u mnie, więc to nie jest coś takiego, że siedzę w domu cały czas, w ogóle się nie ruszam, więc ta aktywność dodatkowo jest. Więc no tak to się na chwilę obecną prezentuje. Łącznie u fizjoterapeuty byłem 4 razy. I za czwartym razem można powiedzieć trochę taki cud, ze względu na to, że ból całkowicie odpuścił. Na zasadzie takiej, że wszędzie już podczas chodzenia, siedzenia i leżenia oczywiście, nie mówię o jakichś bardziej złożonych rzeczach, ale to cały czas mi doskwierało, ale po czwartej wizycie byłem w stanie normalnie chodzić, normalnie się zginać, więc wiecie, no brzmi to śmiesznie, ale prawda jest taka, że no tak to wygląda. Jak coś się stanie, to taki jest progres, jakkolwiek to brzmi, czyli wszystko powoli, jak rzeczywiście to się jakby idzie do przodu, no to wtedy można sobie pozwolić na kolejne kroki. A przez to, że mnie nic nie boli, podczas chodzenia ani nic. Byłem 3 razy na siłowni, ale stricte pod nagrywki czy pomóc w treningu, to dało się te ciężary podnieść, więc nie martwię się o to, że wiecie, że kurwa przyjdę tam i nie będę w stanie kilograma podnieść. Na pewno duża będzie różnica i spodziewam się, że to będą po prostu chodzenie po maszynach, wiecie, po kolei, taki jak typowy mem, że po prostu będę sobie przechodził maszyny, po prostu przetestujemy, na czym mnie boli. Co, bez przedłużania już, widzimy się po prostu po siłce i podczas kolejnego posiłku. Dobra, proszę Państwa, trening skończony, powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze, wiadomo. Nie przesadzajmy. Ogólnie zrobiłem sobie FBW, prawda jest taka, że testowałem tylko maszynki. Tutaj macie, jak robiłem plecy i ogólnie jakie tempo utrzymywałem we wszystkim. Po prostu chodziło o to, żeby nie bolało i żeby było jak najdłuższe czucie. Powolne tempo, na spokojnie i tak zaczniemy sobie prawdopodobnie treningi. Zrobiłem sobie FBW. Największy problem był przy nogach, tak? W momencie, w którym uginałem nogi na maszynie, to nie byłem w stanie ich ugiąć, nie byłem w stanie ich wyprostować do samego początku, więc robiłem, można powiedzieć, na Połowę ruchu i tak samo z prostowaniem, jak widzicie tutaj na nagraniu. Problem był taki, że po prostu no nie jestem jeszcze w stanie wyprostować w pełni nóg siedząc, tak zgiąć się, więc robiłem połowę ruchu. Nic mnie nie bolało, to najważniejsze, to o to chodziło, więc na chwilę obecną wrzucę sobie prawdopodobnie 3 lub 4 razy w tygodniu FBW i tak będziemy cisnąć. Posiłek numer 2 i 3 w takim wypadku. Można mnie nazwać mistrzem gotowania. Mamy 400 gramów kurczaka, 200 gramów makaronu i do tego będzie sos barbecue, nic więcej. Na chwilę obecną nie dotykam żadnych warzyw, ani nic, ale na pewno zaczną wlatywać. I to jest posiłek na 2. Podzielić na 2, czyli to jest, tak jak mówiłem, drugi i trzeci posiłek w ciągu dnia. Godzina 18, trzeci posiłek, drugiego Wam nie pokazałem, ale to jest dokładnie to samo, tak jak Wam mówiłem wcześniej. Wiem, że nie wygląda to jakoś zabójczo. No bo to jest po prostu makaron, sos barbecue i kurczak. Ale powiem Wam tak, ten makaron, ten, który Wam właśnie pokazałem, ostatnio mi tak potężnie siedzi, że końcówkę masy, no można tak powiedzieć, też katowałem na tym makaronie i dopóki mi się nie znudzi, to będę z nim cisnął. Ale dobra, zjem i będziemy sobie gadać o tych celach, które tak na dobrą sprawę w tym roku troszkę jebły, ala 300 w martwym, więc dajcie mi chwilkę. Ogólnie w planach w tym roku było 300 w martwym, 700 w totalu i w sumie tyle, ale były to dość ambitne plany. 300 w martwym no miało siąść, taka jest prawda, to była kwestia czasu i to wciąż jest kwestia czasu. Tylko teraz zaczniemy zupełnie od nowa. I w głowie mam coś takiego, żadnego z tych celów nie zamykam, tylko to wszystko, można powiedzieć, mocno odwlekę w czasie, ze względu na to, że tak jak mówię, na masę i wydaje mi się, że w pełni sprawny będę przy początku wakacji. Pewnie za miesiąc już będę normalnie podnosił. Ale redukcja jest po to, żeby sobie odpocząć, żeby, wiecie, zrzucić troszkę kilogramów tłuszczu. No i mówię, żeby nic nie ciągnąć niepotrzebnie. Więc najprawdopodobniej cel grudzień, koniec roku, 300 w martwym wtedy. Nie wiem jak z całą resztą, czyli 700 w totalu, ze względu na to, że przysiadu tym bardziej nie dotknę, ława jest najbliżej, przysiad stoi na 200, tak? Więc to jest do zrobienia. Ogólnie jeśli chodzi o całą resztę, no to tak jak mówiłem wcześniej, stawiamy na redukcję tylko dlatego, że mówię, nie mam możliwości zbyt dużego podnoszenia. Dzisiaj byłem na treningu i wiem po prostu, jak długi proces będzie powrotu, bo nie będę naciskał niepotrzebnie, tak? Będę tak czy siak progresował na redukcji, bo zaczynam z tak małych ciężarów, że nie odczuję tego tak na początku. No i w sumie tyle, tak? Jakby no, takie jest życie, kontuzje się zdarzają i po prostu na spokojnie lecimy do przodu, tak? Ostatni posiłek w ciągu dnia.
To spaghetti, o którym mówiłem. Macie tutaj kalorykę, to chyba jest 500 kalorii w tym. No i dzisiaj dzień kończę na 2600 z haczykiem. Ogólnie docelowo było 2800. 2600? No coś takiego, macie tutaj wszystko napisane. No i tak będę sobie na tym zakresie leciał, dopóki waga będzie spadać, tak? Jeśli chodzi o ruch, nie pamiętam, czy mówiłem, ale trzymam to 10 tysięcy kroków, taki mus można powiedzieć, no mus, plus minus, uznajmy tygodniowo, że jest właśnie 10 tysięcy kroków, dodatkowo 4 dni treningowe, 4 FBW, tak żeby wrócić do siebie. No i co? I w sumie to tyle, tak wygląda mój dzień jedzenia i mniej więcej tak wszystko to się będzie obracać wokół takiego jedzenia, dopóki będę w stanie tak jeść, prawda? No i co? Dzisiaj troszkę inny film, mam nadzieję, że Wam się podobał. No i do następnego.